Dzień drugi mojej podróży dookoła świata. Hej, jestem Martyna i w ciągu kilku dni zdecydowałam, że jadę w tę podróż. I do tego z jednym małym plecakiem. Ja wiem, jak to brzmi, ale będzie dobrze, zobaczycie.
Ponieśliśmy pierwsze szkody, wrzucili nam spray na komary, bo tutaj w Szwecji nie można go przewozić. Dwa spraye na komary dokładnie.
Dziś witam Lizbonę, czyli moje ukochane miasto. To tutaj studiowałam pół roku i znam je jak własną kieszeń. Powiem Wam, że cieszyłam się na pobyt tutaj chyba najbardziej, bo jakoś czułam, że wracam do siebie przed tym całym wielkim zamieszaniem, które mnie czeka w przyszłości. Tak sobie myślę, że Europa to jednak bezpieczna opcja na początek. Spędzam tutaj 24 godziny, próbuję swoich ulubionych pasztet de nata, które dosłownie śnią mi się po nocy. Gdybyście mogli spróbować tylko jednej rzeczy, będąc w Portugalii, to mówię Wam szczerze, niech to będzie właśnie to. To i krewetki. Matko, to jest po prostu najlepsze, co tu mają. No to co? Lecę dalej. Jestem ciekawa, czy ktoś zgadnie gdzie.